Izolacje natryskowe w Szadku. Izolacje pianą nie niosą ze sobą żadnych niepożądanych skutków, jeśli chodzi o możliwe dolegliwości zdrowotne. Pianka poliuretanowa jest więc całkowicie bezpieczna, bezzapachowa i nie emitująca szkodliwych dla zdrowia, toksycznych substancji. Ocieplenie poddasza w Szadku. Pianka jest bezpieczna. Dlaczego więc wykonawcy noszą odzież ochronną? Osoby, które nie są zorientowane w tym, jakie są właściwości pianki poliuretanowej, mogłyby wnioskować po odzieży ochronnej pracowników zajmujących się nakładaniem pianki, że jest ona niebezpieczna dla zdrowia. Jednak kombinezon i maska tlenowa jest zakładana po to, by w razie odprysku pianka nie dostała się pracownikowi do gardła lub nosa. Pianka po zaaplikowaniu bardzo szybko rośnie, więc gdyby doszło do takiej sytuacji, pracownik mógłby się udusić. Izolacja termiczna pianą w Szadku. Stosując piankę poliuretanową, można docieplić poddasze nawet w przeciągu jednego dnia. Nałożenie pianki eliminuje także ryzyko pojawienia się pleśni czy grzybów, dlatego też bardzo często wykorzystuje się ten materiał w starym budownictwie. Do atutów pianki można zaliczyć również to, że jest stosunkowo lekka i nie zabiera wiele miejsca. Można ją więc z powodzeniem aplikować w budynkach z niskim dachem, a także wszędzie tam, gdzie ważne jest, by nie obciążać konstrukcji dachu, w tym w nowych budynkach. Izolacje poddasza pianą w Szadku. Ze względu na to, że pianka szczelnie wypełnia wszystkie przestrzenie, nie dochodzi do zjawiska kondensacji pary wodnej. W mieszkaniach, które zostały docieplone pianką poliuretanową, nie powstają mostki termiczne. Piankę można wykorzystywać podczas izolowania zarówno konstrukcji drewnianych, jak i stalowych. Ponadto pianka ma doskonałe właściwości termoizolacyjne i nie przemieszcza się, więc mimo upływu lat nic nie traci na swoich walorach.